Hej, witajcie! Postanowiłam dzisiaj nagrać dla Was filmik z zwrotami, które składają się aż z dwóch wyrazów, czyli takie łatwe do zapamiętania. Na lekcji też je bardzo lubicie, szybko wchodzą do głowy i można je szybko zastosować w praktyce, nawet jak dopiero zaczynamy się uczyć języka. Czyli podam Wam dziesięć takich e, krótkich zwrotów. A i mam jeszcze, co ja tutaj mam? Do muzeum już powinno, e, sorry, i mój statyw piękny. E, tablica słynna, jeśli ktoś oglądał filmiki moje od początku, kilka lat temu, to znacie tę tablicę. Zmasakrowana kompletnie przez moje dziecię, ale jakoś tak mi dzisiaj e, naszło. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy stwierdziłam, nagram Wam krótki filmik, podzielę się z Wami, bo mam nadzieję, że Wam się to przyda. Na lekcji e, uwielbiacie takie zwroty, więc stwierdziłam, czemu nie podać tego dalej. E, więc sporządziłam krótką listę i lecimy w takim razie do dzieła. Jeszcze nie tak prędko, bo muszę odpalić sobie, co tam zapisałam. <laughs> Pierwszy z takich e, zwrotów, no właśnie tak jak mówię, zwrot, aż dwa wyrazy, e, to słówko pierwsze kan, a drugie niet. No niet na pewno znacie, myślę, że i kan też, więc tylko teraz poskładać w całość i co to znaczy. Kan niet. Kan niet to chodzi o to, że nie da rady. Inaczej można by było powiedzieć het is niet mogelijk, czyli że to jest niemożliwe. Ale po co sobie utrudniać życie, jak może być łatwiej? Zawsze mówię, jednego używaj, które łatwiej, ale drugie może to trudniejsze, tą trudniejszą wersję, by rozpoznać, co do nas e, się mówi lub jak to przeczytamy. Czyli kan niet, kan niet znaczy nie da rady, nie jest to możliwe. Kun je morgen komen? Możesz jutro przyjść? Nee, sorry. Kan niet. Sorry teraz, bo już stworzyłam teraz prawdziwy zwrot, już powstało nam nee, sorry, kan niet, a miało być krótkie. <laughs> Kan niet. Kan niet, nie da rady, nie ma możliwości. To zróbmy teraz odwrotnie. Zamiast niet dajmy słówko wel. Kan wel. Wel to jest takie, że tak, że owszem. Jak najbardziej, kan wel, czyli da radę. Kan niet, nie da rady, kan wel, da radę. Jest to możliwe. Myślę, że zrozumiałe, więc lecimy dalej do następnego. Mag. Mag niet. Mag niet. Mag niet. Przedtem było kan niet, teraz jest mag niet. Mag niet, czyli jakby tego nie, nie można, nie jest pozwolone. Po polsku się powiedzieli mag niet, nie wolno. Mag niet, czyli jest zabronione. Pod tym się kryje um, het is verboden, het is niet toegestaan. To nie jest dozwolone, to jest zabronione. Po co znowu sobie komplikować? Po prostu mag niet, nie wolno. Mag niet. Um, no i odwrotnie, że owszem, że wolno.
Tak jak poprzednio było kan niet, kan wel, tak samo tutaj będzie mag niet, mag wel. Że owszem, wolno, proszę bardzo. Jest to dozwolone. Lecim dalej. Jeśli tak swoją drogą zastanawiacie się nad różnicą lub gdzieś tam kojarzycie, chcecie sobie przypomnieć różnicę między kan a mag, czyli kunnen i mogen, to poniżej znajdziecie link do filmiku, już kiedyś taki nagrałam. Co, e, jaka jest różnica właśnie między kunnen a mogen, bo niby po polsku i jedno i drugie znaczy, że mogę. E, doe maar. Doe maar. Doe maar. Doe maar. Doe, e, może Wam już tutaj tak Wam się kojarzy, poznajecie, od doen czasownika znaczy robić. Maar dodajemy do formy rozkazującej, by stworzyć e, tak, taki łagodny przekaz. Też link poniżej, jak chcecie więcej o tym się dowiedzieć. I powstaje nam doe maar. Doe maar tłumaczymy jako, no niech tak będzie, zrób tak. Czyli ktoś się pyta, ym, hmm, zal ik dit doen? Zrobić to? Ktoś proponuje zrobić to? Ja, doe maar. Czyli no zrób. Dodałam ja, już będą, już będą trzy wyrazy, już będzie ja, doe maar. <laughs> Doe maar, czyli takie niech będzie, zrób to pewnie. Ym, doe maar też przy kasie możemy usłyszeć, możemy tego stosować, może też znacie z filmików, może z lekcji kojarzycie. Pytają się przy kasie, wil je bonnetje, chcesz paragon? Ja, doe maar, czyli tak, niech będzie, poproszę, zrób to, tak jakby podaj ten paragon. Um, albo ktoś się pyta, chcesz kawę? Wil je koffie? Ja, doe maar, takie no podaj tą kawę, niech będzie, a co tam? <laughs> Doe maar. Um, możliwe, że spotkamy wymowę nie w tej, w tej wersji, czyli będzie doe maar. W ogóle końcówki w niderlandzkim nie są jakoś akcentowane przez Holendrów, zwłaszcza R nie będzie podkreślane, że doe maar. Um, możliwe, że usłyszymy to jako duma, czyli to wymawiane jako duma, jak nasza polska duma. Um, czyli duma, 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 co oni tak dumają? E, duma, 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 albo że są dumni. Duma, czyli niech będzie, poproszę, zrób tak. Przeciwieństwo trochę tego, zwłaszcza jak jesteśmy właśnie, właśnie, właśnie zwłaszcza, pięknie się wysławiasz, Aleksandro, po tak długiej przerwie z filmików. Hoeft niet. W filmikach, filmików. Hoeft niet. Um, hoeft niet. Czyli jesteśmy znowu przy kasie. Wil je bonnetje? Chcesz paragon? Ja, doe maar. Niech będzie, poproszę. Albo nee, hoeft niet. Hoeft niet, nie trzeba. Nie tylko przy sytuacji w sklepie, żeby nie było, tak? Um, hoeft niet. Hoeft niet, nie trzeba. Nie musisz tego robić, tak jakby. Hoeft niet. Hoeft niet, hoeft niet, hoeft niet.
Była duma, to teraz będzie lama. Hmm, jestem ciekawa. Skoro wyraz, wyrazy aż dwa, doe maar, mogą być przez Holendrów potocznie wymawiane jako duma, to jak w takim razie zapiszemy lama? Usłyszymy od Holendra lama. O nee, laat maar hoor. Laat maar zitten, laat maar staan, laat maar liggen. Lama? Jaka lama? Gdzie jest lama? To jest geen lama, to jest alpaka. <laughs> Nie chodzi tutaj o zwierzę. No to teraz rozkmincie. Skoro doe maar wymawiane jako duma może być, w takim razie jak się pisze lama. Wy rozkminiacie, ja zapisuję i sprawdzamy. Laat maar. Laat maar. Ale nie chodźmy jak roboty, nie mówmy, nie używajmy tego słowa. Ej, nauczyłem się, od dziś wiem i powiem laat maar. Nie mówmy tak jak, jak robot. Laat maar, jak komputer. Laat maar. Albo tak jak oni jeszcze skracają też końcówkę przy laat, lama. Jak to usłyszycie w waszym um, otoczeniu, tak się mówi, to stosujcie też to samo. Dlaczego nie? E, lama. A lama to jest taki, a olej to, zostaw. Lama. E, kom, we gaan koffie drinken. Chodź, idziemy napić się kawy. A to zostaw, to później zrobimy. E, lama, zostaw to. Lama, laat maar. I możemy też właśnie usłyszeć e, z końcówką laat maar zitten, laat maar liggen, laat maar staan. E, link też poniżej odnośnie właśnie tego laat maar, tam więcej będzie omówione. Tak jakby teraz było za mało. Ehm, następne to będzie klopt. A że klopt to jeden wyraz, a miało być po dwa wyrazy w każdym zwrocie, to dodajmy do tego przeczenie. Oczywiście niet, bo nigdy w zdaniu nie będziemy przeczyć za pomocą słówka nee. Na końcu nigdy też nie będzie geen, więc zostaje nam nic. Klopt niet. Mm-mm. Klopt niet is niet goed, is fout, klopt niet, sorry hoor, maar het klopt niet. Nee, klopt niet. Klopt niet zgadza, zgadza. <laughs> Klopt niet znaczy, że nie zgadza się. Klopt niet, nie zgadza się. Jak chcemy odwrotnie powiedzieć, że owszem, zgadza się, no to wtedy będzie klopt wel, tak? Zaznaczamy, że owszem, że to się zgadza. Klopt wel. Klopt wel. Uwaga, zgadza się. Coś. To nie jest, że ktoś, że ja się zgadzam, że on się zgadza. Wtedy jest inny zwrot. Klopt wel lub klopt niet znaczy, że coś się zgadza. Rachunek się zgadza, jakieś informacje się zgadzają, jakieś podliczenie się zgadza, że coś jest właściwe, poprawne. Correct, goed, juist. Ale nie, że ktoś. No i możemy wtedy też przyznać komuś rację. Ja, je hebt gelijk. Masz rację. I dodać na przykład do tego ja, precies zo. Precies zo. Precies zo.
Ale pokazałam. Mhm. <laughs> Precies zo. Precies zo, że precyzyjnie tak, dosłownie. Precies, precyzyjnie, dokładnie, a zo świadczy o tym, że tak. Precies zo, dokładnie tak. E, czyli to so, zo, tak jak z angielskiego nam się czasami wtrąca, tak? Ktoś, kto się uczy holenderskiego, a znał wcześniej, a zna angielski, to mu się wtrąca takie so, ma na myśli takie więc, czyli to zo w holenderskim nie znaczy więc, czyli. Zo w języku niderlandzkim to jest właśnie, ups, sorry, rozrabiam dzisiaj, to jest takie, że czy tak, precies zo, dokładnie tak, albo goed zo, albo że bardzo dobrze, że właśnie tak, że tak było dobrze, że w ten sposób, jak się coś zrobiło. Czyli zo nie znaczy więc, czyli zo to jest takie tak, że w ten sposób. Jak już komuś tam przytakniemy, to możemy potem powiedzieć, albo ktoś nam powie waarom niet? Waarom niet? Waarom niet? Waarom? Dlaczego? I nic znowu. Waarom niet? Gdzie to użyjecie, gdzie, gdzie to, ten zwrot Wam się przyda, to już w własnym zakresie to może być, że ktoś mówi, e, tego nie będziemy robić, na przykład mag niet, nie wolno, pytam się, waarom niet? Dlaczego nie? Albo takie samo do siebie jakby pytanie, waarom niet, a czemu nie? A chodź, robimy. A, wa, a waarom? A waarom nie? <laughs> A dlaczego nie? Waarom niet? Dlaczego nie? Albo dlaczego nie? Dlaczego nie mogę? Waarom mag niet? Waarom mag het niet? Albo takie, dlaczego nie? Komt goed. Komt goed, komt goed, takie na pocieszenie. Komt goed. Komt od komen, przychodzić. Goed, dobrze, przyjdzie dobro. <laughs> Komt goed. Komt goed znaczy, że będzie dobrze. Komt goed. O, dit en dat problemen en niet goed. Komt goed. Będzie dobrze. Komt goed. Ostatnie. Wiem, wiem, pewnie Wam się spodobało i już ostatnie. Nie no, śmieję się. Um, ostatnie to będzie jako pochwała na pewno w stronę moich kursantów obecnych teraz na kursie, bo widać poprawy, a to zawsze fajne, gdy widzę, że jest, jest postęp. Więc jak najbardziej dla Was wielkimi literami goed bezig. Goed bezig. Albo jeszcze większymi literami w sumie powinno być. Goed bezig. Co to znaczy goed bezig? Znowu jest to goed. Goed, czyli że dobrze, dobre i tak dalej. Bezig dosłownie znaczy, że ktoś jest zajęty. To jest ik ben nog bezig, ik ben nog niet klaar, jeszcze jestem zajęty. A ten zwrot taki goed bezig, po polsku byśmy wtedy powiedzieli dobra robota. Dobrze idzie, dobra robota, goed bezig.
Goed bezig, houden zo. Tak trzymać, dobra robota, że dobrze idzie. Goed bezig. Um, ja, zeker, goed bezig. Ja dzisiaj nie jestem taka goed bezig, <laughs> wybaczcie. Jak cofniemy, kiedy ostatni raz był filmik, to bardzo dawno, już nie licząc tych książeczek, um, bo to jednak inaczej, gdy, gdy mnie nie widzicie i nie ma przypału, że matka Polka, ta, która pcha się na YouTube, <laughs> ma tutaj plamę. Um, więc jeśli znajdę znowu jeszcze czas i, i nagram filmik, no chociażby i z takimi zwrotami, mam jeszcze więcej pomysłów, mam więcej takich też zapisanych, no to już obiecuję, że będzie może mniej chaotycznie, muszę po prostu się wkręcić znowu w nagrywanie filmików po tak długiej przerwie. Um, dobra, mam nadzieję, że mimo wszystko yy, dowiedzieliście się czegoś. Mimo tej mojej chaotyczności tutaj udało Wam się zapisać zwroty, będziecie je stosować. Może już znaliście, no to sorry, to nic w takim razie się dzisiaj nie nauczyliście, ale może w następnym czegoś nowego się dowiecie. Do następnego filmiku, mam nadzieję <laughs> niebawem. En succes, succes verder met, to też takie, o, często używane, succes verder, czyli powodzenia w dalszych działaniach, succes verder en tot snel i do szybkiego, <laughs> tot snel, do szybkiego zobaczenia podobnego. Doei!